E, witam serdecznie na kanale Alfa Retro Mega. Ja jestem Piotrek i dzisiaj zagramy sobie tak trochę bardziej arcade'owo, e, bo na ostatnim pchlim targu, tydzień temu już prawie, w niedzielę, miałem okazję zakupić taki, niech tu sięgnę, taki arcade'owy joystick. E, on właściwie tutaj taki wydaje się bezmarkowy, ale całkiem solidny. E, fajne, fajne są do tego przyciski, nie? Działają przyjemnie. E, I ten, ten, i ta gałka też jest spoko. Tak wydaje się dosyć sensowny. E, jak coś trochę googlowałem, no to wygooglowałem, że ponoć jest to z marki Lioncast. Nie mam pojęcia, co ona sobą reprezentuje, a co nie. No ale przetestujemy go. Przetestujemy go z taką konkretną grą. E, mam tutaj kompilację Capcom Classics Collection e, i chciałem sobie załoić tutaj w ten, w grę pod tytułem Three Wonders, która kojarzy mi się z pewnymi wakacjami, jak byłem jeszcze dzieckiem e, i, i grałem w to rzeczywiście na prawdziwym automacie. E, no to zaraz odpalimy, tylko, tylko właśnie muszę tutaj coś ogarnąć, bo są problemy techniczne. No dobra. Dotarliśmy do głównego menu. Jakimś cudem się udało. Przy resecie konsoli musiała coś chyba konsola nie wyrobić. I teraz tak, tutaj mamy całą masę ciekawych gierek, ale nas interesuje dzisiaj Three, Three Wonders. Mamy to. Zobaczmy, czy będzie trybić normalnie jak trzeba. E, attack push mamy na kółku i kwadracie i X-em jest jump, no i move oczywiście na gałce. Jest już start. Skakujemy. Midnight Wanderers, Shooting Chariot, czy Chariot Shooting i to trzecia gra, której nie kojarzę. Dobra, start game. Dobra, Midnight Wanderers odpalimy. Jest to taki, e, taka chodzona strzelaninka. To łoimy. A, nie zdążyłem nawet. Najwyżej przetłumaczę to już robiąc film.
Dobra, teraz tak. Start. A, to już zacząłem nawet, nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Ciężko tutaj iść do przodu w ogóle. Ciężko iść do przodu, bo wrogowie wyskakują z każdej strony, zewsząd, ale w sumie to wiadomo, jak to jest z, z, z grami arcade'owymi. Pamiętam, że będąc dzieckiem, jak grałem w tą grę, to absolutnie nie ogarniałem sterowania i ginąłem po chwili. Bo po prostu nie dawałem rady. Nie byłem przygotowany do tego. W domu miałem jedynie tak zwanego Pegasusa i potrafiłem grać na padzie już, ale... A może nawet jeszcze nie? W każdym razie potrafiłem grać na padzie, natomiast jeśli chodzi o, o arcade'owe sterowanie, no to już było problematyczne. Zupełnie, całkowicie się różniło od... od... Co? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. To troszeczkę jak w tym Ghosts and, Ghosts and Goblins. Zaczynamy w pełnym rynsztunku, a później idziemy w samych gaciach. Jak nas raz trafią. Eee. To rzeczywiście ubranko i ten no, karabin na strzały. <laughs> Area Boss Golem World. Co to skoczyć można? Aha! <laughs> Nie ma co za bardzo przychodzić. Eee, ale spierdzieliłem to. Dobra, continue. Nie wiem, czy tutaj można kontynuować bez końca. Ale trzeba łoić. A i tak ciężko jest w ogóle tutaj uniki robić. Ja zresztą nie jestem jakimś tam, kurde, wielkim prograczem. Ale taką mamy gierkę o tych, kurde, dziwnych jakichś goblinach, które strzelają strzałkami. Strzelają strzałkami z karabinu. A i oberwałem już. I znowu w gacie.
Trzeba uważać, bo to z każdej strony, kurde, atakują. O, tego grubasa tu już rozwaliłem, o dziwo. Dobra. A! Zrobiłem błąd, trzeba było nie skakać. Dobra, no. No co jest? Dobra, łoimy dalej. Jeszcze żyję. W sumie nie wiem, ile tutaj jest możliwości tego, tych kontynuacji. Nie pamiętam tego, bo dawno, dawno grałem w tą kompilację. Dobra, udało się. Tail. Jeszcze strzałem też do tyłu teraz? A, teraz ten się przekopał na dół, no. A ja co? No tutaj trochę przynajmniej można go robić w konia, bo góra-dół można chodzić, ale z drugiej strony to on też nas robi w konia. Ach, ale mnie dziabnął. Dobra, zeszliśmy na dół. Kurde, zniszczył tam podłogę na górze, to nie będę miał gdzie uciec. Chociaż może on już... A! Jaszczurka z niego odpadł. Ogon. Dobra. O, udało się. Gdybym tak za każdą tą kontynuację miał pakować złotówki, no to kurde nie byłoby źle jeszcze, bym tak strasznie nie zbiedniał, bo w sumie do tej pory kontynuowałem tylko dwa razy. Czy trzy. No nieważne. <clears throat> A pleasure, my lord. Wo, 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 wo.
Pamiętam, że w tą grę to grafika tutaj absolutnie po prostu powalała na kolana. W domu mając tylko Pegasusa, no to wiadomo, nie? A, szlag by cię trafił. Już boss? A, się wpakowałem po prostu jak, jak cieć. A, uciekaj. Nawet za bardzo nie ma jak do niego podejść przez te kamienie. No. Tu po prostu trzeba na ten, na szybkości. Dobra, one up jeszcze się dostało. Świetnie. A to, a, to był mie-, międzyboss. Wszystko jasne. Marusa. A, szlag by was kuź. Nie, nie wiem, co tu się dzieje. Po prostu. Taki natłok tych wrogów, że absolutnie nie wyrabiam. Ale nieźle. Pierniczało to amerykańskie ćwierćdolarówki. I to po prostu z bardzo, z bardzo dużą skutecznością. Już ciężko powiedzieć cokolwiek. Tyle się tu dzieje. A, ale co jak co, ten joystick arcade'owy to się sprawdza. Naprawdę nieźle.
Dobra, dostałem trochę więcej siły ognia. Ognia wręcz dosłownie też. Nie tylko skrzyneczki. Okej. Dobra. To mi też winda. Ciekawe, o co tu chodzi. Aha. Jest będzie przeskak. Mhm. No nie ma żartów tutaj. Cia. No i tak mnie strzelił to. Dobra. A lampa Aladyna, to dużo punktów. Aha! Boss, dobra. No, to ten boss ma jakiś słaby punkt albo cokolwiek. Aha, to ci dwaj. Proszę bardzo. O mordę. Myślałem, że wyskoczę na dół. O, da się. Ale to nic nie, nie da za bardzo. Wow. I tak mnie pokonali. Ła! Teraz już dupa. Nie wiadomo, jak tu z tym walczyć. A! I tutaj wychodzi bolączka takich takich arcade sticków, że niestety tutaj brak im dokładności, a może to po prostu brak tej dokładności, nie wiem. No i co ja miałem teraz zrobić? Okej. Okay. Tam to było dobre miejsce.
Co oni kombinują? Tam. Zmienili się. Tak, fajnie, że mogę tędy uciec. Dobra, jeszcze... Jeszcze raz. O, jakieś życie z tego dostanę. Bo po prostu musiał na rzeźnika już lecieć tylko. I ten jak zaczął rezać tym mieczem. Cwaniak jeden. Liu. Aha, udało się przejść drugą planszę na pięćdziesięciu kontynuacjach. Dobra, lecimy dalej. A, a, a. Do czasu. Nowe karty. Aj, nie, nie ten. Nie zdobyłem większej ilości. Znaczy większej mocy. Dobra, mamy go. No i oczywiście. Eee, tak czy siak, jednak gry arcade'owe to tylko, to tylko fantazja, że tak powiem. Możemy sobie wkręcać, że się fajnie przy nich pobawimy, ale to zawsze będzie tylko po prostu takie balansowanie na krawędzi. Kurczę, jakieś ten pociski samonaprowadzające w ogóle. No. Wow. To się okaże, że w ogóle mnie nie będzie słychać przez ten, przez to nawalanie po przyciskach.
Aha, tu nawet przeskoczyć się nie da. Tam biegają ci goście. Latają. Dobra. Czy stąd spadać i tyle. Eee, i kawałek tylko za wysoko. Dobra. Koniec. Tak, zrobimy start. I wciśniemy reset game. Jak tam w ogóle czas wygląda? Czy mam jeszcze czas? Jeszcze moment. Jeszcze zagramy w tą... E, zagramy jeszcze pokrótce w tą grę taką. Tutaj jakiś shoot 'em up taki z samolocikiem jest. Jest w ogóle chyba jakoś z tego samego uniwersum. A, czekaj, nie zresetowało się w ten sposób, jak chciałem. Jeszcze raz start. E, exit game. Dobra, wracamy jeszcze raz. To jesteśmy w głównym menu. Three Wonders. Coś się znów zacięło. No, to w takim razie będzie koniec. Udało mi się zagrać tylko w Midnight Wanderers yy, i nie mam już po prostu czasu. Yy, także tak, joystick sprawuje się całkiem nieźle, aczkolwiek jak człowiek jest przyzwyczajony do pada, to jednak wydaje się, że jak gdyby ta droga, którą um, musi pokonać ta gałka, żeby wykonać ruch, jest za duża po prostu i mamy jak gdyby wolniejszy czas reakcji. No ale wiadomo, chodzi tutaj też o to, żeby, żeby doświadczyć tego, czego właśnie się doświadcza grając na automacie. Także ten, no, całkiem, całkiem niezła zabawka, kosztowała tylko osiem euro. Polecam, jak ktoś lubi arcade'ową zabawę. Dziękuję za obejrzenie materiału. Zapraszam do obejrzenia innych materiałów na kanale. Pozdrawiam i cześć.